Na początek pytanie. Spróbujcie sobie przypomnieć, co czuliście i co robiliście, kiedy dowiedzieliście się o zamachach terrorystycznych na World Trade Center. Jeśli to jest zbyt odległe, to na przykład o Smoleńsku. Okej, pewnie pamiętacie. No to teraz co działo się tydzień później, miesiąc później, rok później, w ostatnią rocznicę? Prawdopodobnie wspomnienie pierwotnego wydarzenia wciąż jest wyraźniejsze niż pozostałych. O tym dzisiaj pomówimy. Nie ma się co dziwić, bo rzeczywiście pewne wydarzenia wgryzają się w pamięć dużo trwalej i lepiej niż inne. I dziś będziemy mówić o szczególnej odmianie takiego zapamiętywania, mianowicie o tak zwanym efekcie lampy błyskowej, który czasem jest określany mianem pamięci fleszowej. Jest to zapamiętywanie swojego położenia, kontekstu i tym podobnych elementów w momencie wydarzenia o znaczącej wadze bądź otrzymania informacji, która jest bardzo szokująca. Pierwszy raz zwrócił na to uwagę niejaki Colgrove tuż po zamachu na Lincolna, który jakby nie patrzeć był szokującym wydarzeniem dla większości amerykańskiego społeczeństwa, a dodatkowo, jak wiadomo, to amerykańscy naukowcy odkrywają najdziwniejsze efekty. Co rzadko spotykane w nauce, niemal nie zdarza się, aby jakiś badacz kwestionował istnienie tego zjawiska, jednak spory dotyczą jego natury, bowiem część postuluje, iż stoi za nim zupełnie inny mechanizm formowania pamięci. Wyodrębniono sześć elementów charakterystycznych dla wspomnień pamięci fleszowej. I są to miejsce, tło, czyli co się wtedy działo, źródło informacji, emocje własne, emocje innych oraz następstwa zdarzeń. Naukowcy obecnie spierają się do tego, jaki jest mechanizm powstawania tego typu wspomnień, czy jest to po prostu odcisk, który powstaje natychmiast w momencie ich rejestracji, czy szczególny charakter jest im nadawany później, już po zarejestrowaniu, w czasie intensywnego myślenia nad tym, jak znaczący event właśnie miał miejsce. Bez zbędnych szczegółów powiem, że obecnie bardziej prawdopodobna wydaje się być ta pierwsza hipoteza. Oczywiście możliwe jest formowanie wspomnień w ramach pamięci fleszowej w odniesieniu do wydarzeń z życia prywatnego. Co więcej, Conway twierdzi nawet, że jest to najczęstszy przypadek, kiedy efekt lampy błyskowej ma miejsce. Najczęściej odnosi się on do początku lub końca pewnego ważnego okresu w życiu, jak na przykład ostatnia noc przed maturą czy pierwszy dzień w nowej pracy, a także szeregu tak zwanych pierwszych razów i chyba nie muszę dodawać, że chodzi tu o pocałunki i tym podobne. Jak łatwo się domyślić, wspomnienia fleszowe mogą być problematyczne, gdyż formują się one także w następstwie wydarzeń traumatycznych, takich jak na przykład bycie świadkiem czyjejś śmierci. Postuluje się, że to właśnie ten rodzaj pamięci odpowiada za zespół stresu pourazowego, na przykład u ofiar gwałtu czy weteranów wojennych. Co ciekawe, jeżeli ten traumatyczny bodziec miał charakter cykliczny, czyli na przykład ktoś był molestowany seksualnie jako dziecko, efekt lampy błyskowej występuje dużo rzadziej. Dlaczego formuje się ten rodzaj pamięci? Niestety nie do końca wiadomo. Część naukowców wskazuje na towarzystwo silnych emocji, a więc dużych ilości hormonów.
które rzeczywiście mogą wpływać na pracę mózgu. Po co? Niestety również nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Być może są to ważne kamienie milowe naszej pamięci autobiograficznej, a być może tylko artefakty momentów, w których musieliśmy coś zmienić w naszym życiu. A skoro mowa o zmianach w życiu, to przypominam, że w każdej chwili ci, którzy nie polubili jeszcze nas na Facebooku, mogą to zrobić. Do zobaczenia.